Nogą i działało.
Hey, wake up.
Jak?
Dobra, znikło ten wake.
Ale nie palił ci się komputer, jak było tak gorąco?
Nie, po prostu walnąłem z boku wentylator i... A teraz Shizer. Wake. Ten... Raz od Shizer.
Ale zobacz tam, lepiej ci się nie pali na pewno.
<laughs> Dobra, sprawdzam. O! Już komputer odsunę cały. Normalnie jest chyba. Zdejmę klapę. Ja mam komputer do gier przeznaczony, więc nie wiem.
A ile za niego dałeś?
O! Już nie wiem.
A?
Trochę. Już, bo coś tam, jakieś części były dokupione do niego lepsze niż mi były.
A ile masz RAM?
No, muszę to sprawdzić, mogę ci to jutro podać, bo już muszę.
Ale wyłącz lepiej teraz monitor, bo ci się naprawdę karta graficzna spali zaraz.
Weź wyłącz monitor na 5 minut, gdzieś tak to przestanie wake upować.
No już przestało. Nie, znowu jest, dobra, wyłączam monitor.
No to wiesz, to jest naprawdę niebezpieczne, jak tak cały czas wake upuje. Bo ja tak, jak tak miałem, to i potem cała karta graficzna się spaliła, także z musieli przyjechać i wąż <laughs> przez okno wkładać i gasić.
Dobra, coś mi się z kompem na serio dzieje. Nie wiem, wyłączam kompa.
No tak.
Narka.
No.
User disconnected from your channel.
Ja pierdolę. Jaki pustak.